This isn't the city where you live, where you go to work, where your children go to school. For that, you should be grateful. But tomorrow it could be. Will it be your city I choose? That decision I leave to your leaders. I am Inferno, and you're all living in my world now. An alias, that's all we have. The best intelligence agencies in the world, and we don't even know this maniac's real name.
Catalonia City is a funeral pyre. There are more cities under threat. We have to decide, negotiation or retaliation.
Then, reluctantly, I say negotiation. Everyone wants something. This terrorist will be no different.
I'll tell you what he wants. Terror, panic, chaos. <laughs> He calls himself Inferno. That sounds like someone opened a dialogue.
Thank you, General Bryant, but this council can decide this without any further outbursts from you.
Save your vote. I know how this is going to end. You'll talk, and he'll talk back, and he'll laugh and keep on burning cities while he's doing it. I'm done with this farce. If they won't do something, then maybe I know some people who will.
Witam wszystkich bardzo serdecznie, ja nazywam się Nuchu, a to jest Instytut T Z T. Dziś zaczynamy naszą przygodę z Renegade Ops i zapraszam Was wszystkich na pierwszy odcinek. Posłuchajcie, świat zadrżał w posadach. Nadciągnęły mroczne czasy, a ich symbolem stał się bezlitosny Inferno. Jego złowieszcze plany oplatają glob niczym pajęczyna strachu, a jedyną iskrą nadziei w tej ciemności jesteście wy. Wy, komandorze, i wasz oddział. Zasiądźcie za sterami waszych maszyn wojennych. Wasza misja rozpoczyna się teraz. Niech zadrży ziemia pod naporem waszej determinacji. Pokażcie Inferno, co znaczy opór. A więc zaczynamy misję pierwszą, Chrzest w ogniu.
Wybieramy sobie Diz ze względu na jej umiejętność E M P. Mamy tutaj przegląd, jakie aktualnie mam, e, upgrade'y zrobione. Podczas rozgrywki możemy mieć jednocześnie włączone tylko trzy. I tutaj mamy też oczywiście pokazane, co jeszcze możemy zrobić. I widzicie też, z jakich upgrade'ów ja korzystam. No i cóż, myślę, że chyba to by wystarczyło. Jesteśmy gotowi do rozgrywki w pierwszej misji. Zaczyna się.
Sir, all forces are in position.
Good. Initiate the assault. Crush all opposition.
Get your sister. Take her to the church. Run.
Sir, unidentified vessel sighted off the coast.
I identified. I said crush all opposition. Deploy mortars.
Inferno nam się objawił, a my zaczynamy.
Buckle up, renegades. This is it.
No i oczywiście pierwsza misja to będzie też pewnego rodzaju swoisty samouczek. Mamy tutaj pokazane, że pod prawą gałką mamy sterowanie naszym działem, z którego sobie niszczymy teraz miny.
Look out!
Za wszystko zbieramy punkty, to jest w ogóle najlepsze. No i cóż, ruszamy.
Heads up, renegades.
Tutaj gra nas teraz jeszcze informuje, że pod prawą gałką mamy sterowanie, pod trójkątem mamy mapę.
Take out that mortar truck.
My na razie mamy tylko jeden cel, ten, który pokazuje się nam pod postacią tej czerwonej strzałki. Poruszamy się za nią. A i niechcący sobie E M P włączyłem, to nasza broń dodatkowa.
Stop him! Inferno commands it!
No i zaczyna się jadka. Od razu też udało się kilka punktów do upgrade'u zdobyć.
Another mortar. Get rid of it.
Teraz trzeba być ostrożnym.
Sterowanie jest bardzo responsywne, strzelanie jest zajebiście miodne, więc no, sam gameplay wam tego nie przekażę. Dopóki sami nie spróbujecie, to nie zrozumiecie, dlaczego ta gra jest taka fajna.
Good work. Got a civilian prisoner in a nearby village.
Te zielone skrzyneczki to jest nasze uzupełnianie życia, z którego będziemy bardzo często korzystać.
New priority, extract that prisoner.
Mamy pięć żyć. To jest, jeszcze mamy cztery, to jest nasze piąte, to widzimy sobie w lewym górnym rogu ekranu. Tutaj mamy pierwszego więźnia, którego kładziemy do naszego cargo.
My family, they're hiding in a church. Please, take me to them.
Tam mieliśmy trzy sloty.
You heard the man.
Na razie poruszamy się za strzałką. Pod X-em mamy turbo. Ok, więzień wyładowany.
My family is safe. I will barricade the church.
They won't last long on their own. Go help them out, renegades.
Pojawiło nam się dodatkowe zadanie i pozwólcie, że włączę mapę, gdyż no, będzie nam łatwiej operować, żeby się dostać.
There's more prisoners out there. Find them. Get them to the church.
Te oczywiście punkty to nasze cele, czyli więźniowie w tych kontenerach. Za każdym razem oni będą pilnowali. Jeżeli będą strzelcy na dachu, ja przejeżdżam przez <laughs> domy. To jest o wiele bardziej efektywne. Dobra, mamy już drugiego. Włączę sobie znowu mapę. Do zaliczenia tego zadania właściwie nie musielibyśmy żadnego tego więźnia znajdować. To nie miałoby żadnego znaczenia. Ważne, żebyśmy wykonywali główne cele. No natomiast zwykle za te dodatkowe zadania twórcy przewidzieli jakieś trofea, więc z tego co kojarzę, żeby zaliczyć to zadanie, musimy bodajże chyba dwunastu tych więźniów znaleźć, ale pojawiło nam już się główne zadanie.
They're trying to move the prisoners out of here. No way are we letting that happen. Stop those prisoner transports.
Mamy również pełny slot, trzeba wyładować więźniów. Tych więźniów wyładujemy sobie tutaj w kościele i ruszamy po następnych.
Tak jak wam wcześniej mówiłem, będziemy się wielokrotnie zastanawiać, czy zrobić zadanie dodatkowe, czy jednak poruszać się za celem głównym. Tu mamy tą lorę przewożącą transport więźniów. No i włączył się timer. Mamy odliczający czas, tykający zegar do zaliczenia tego głównego konkretnie zadania. Jeżeli się go nie podejmiemy, jest wówczas koniec i musimy zaczynać od nowa. Więc na razie po drodze zbierajmy jeszcze sobie tych więźniów. Jeszcze jest kupa czasu, chociaż tutaj akurat po drodze jest, możemy go załatwić. Ale no tutaj bez tej włączonej mapy to jest naprawdę ciężko. <laughs> To jest rozpierducha, ja cię kręcę, jakie to jest zajebiście miodne. Jak się chce w to grać, to jest gra robiona jeszcze staroszkolnie, ale przyznaję szczerze, że takich gier mi totalnie brakuje na rynku. Mamy, jak widzicie, zbieraliśmy troszkę tych niebieskich skrzynek, które są naszymi upgrade'ami do naszego, do naszej głównej broni, w tym przypadku akurat karabinu maszynowego. I teraz zwróćcie uwagę, jaki jest,
A rocket launcher truck.
no jaki flow ma ten karabin.
It's pounding that village. Put it out of action, now.
Cały czas nas Ryan informuje, co mamy robić. Na razie możemy sobie jeszcze spokojnie więźniami się zacząć. Jeszcze nam się timer nie włączył. No to więc pojedźmy jeszcze poszukać tych więźniów. Kluczem do sukcesu w tej grze jest na pewno ciągłe poruszanie. Tu nie można stać w miejscu, bo momentalnie zostaniemy zlikwidowani. Natomiast kiedy jesteśmy w ruchu, to już jest im też zupełnie trudniej. Mamy pełny zbiornik, trzeba szybko wyładować. Trudno, trudno, bez tej mapy byłoby naprawdę tutaj, włączonej oczywiście mapy, trudno tutaj byłoby się poruszać. Przy okazji rozwalamy sobie tych przydupasów Inferno, za nich oczywiście mamy punkty, ale też i
Mortar truck spotted.
Get to it before they take out the church.
skrzynki ze zdrowiem czy upgrade. Jeszcze na razie nie mamy możliwości używania drugiej broni dodatkowej. To z czasem dostaniemy taką umiejętność. Na razie trzeba tutaj przetrwać. Tak, dużo się dzieje. Dużo, dużo się dzieje. Trzeba mieć podzielną uwagę. Ale gra jest tak nieprawdopodobnie satysfakcjonująca. Kurczę, gdzie ten mortar jest? Aha, to nie tutaj. O kurczę. To nie tutaj, tak. Ojejku. Tu jest ta główna wyrzutnia. Dobrze, jednej na razie mniej na mapie. Tu jeszcze mamy więźnia. Mamy jeszcze jakiś slot? A no właśnie, już nie mamy, trzeba wracać. Włączył się timer. Spokojnie zdążymy. Tylko trzeba to sobie robić w rozsądny sposób. Gdzie mamy nasz cel? Aha, tam jest ta wyrzutnia. Przy okazji tutaj sobie też jeszcze zbierzemy. To akurat tutaj może też będzie trzech wtedy. Będziemy mieli sloty zajęte wszystkie. Będziemy mogli to sobie wyładować. Najpierw pozbądźmy się tej najgroźniejszej broni, czyli tej wyrzutni. Okej.
<laughs> Hope Inferno's enjoying the show we're giving.
Battle tank reporting in.
Czołgi na nas.
Target in sight. Closing to engage.
Pozbierajmy i pilnujmy naszego paska zdrowia. To jest najważniejsze w tej chwili.
Bad news. Inferno's bringing up his heavy armor. Take out those tanks before they reach the church.
Oczywiście E M P i strzelanie w tyłu, z tyłu w zbiorniki paliwa to zdecydowanie przyspiesza eliminację czołgów. Ale oni oczywiście sami tutaj też nie są, zawsze mają armię przydupasów, trochę słabszych, trochę mocniejszych. Pojawiła nam się teraz opcja użycia drugiej broni, ale no nie wiem, czy na razie będzie tutaj okazja.
Bo jestem na razie tak zaoferowany, że, <laughs> że nie pamiętam o niej w ogóle, że pod, pod R jeden mamy dodatkową broń. Ale tu się, kurczę, tyle dzieje, że naprawdę ja, ja teraz patrzę cały czas na mapę, szukam, gdzie jest właśnie czołg, znowu E M P. On teraz nie udało mi się w zbiorniku paliwa go strzelać, ale i tak poszedł już sobie z dymem. Teraz już zwróćcie uwagę, że zniknęło to zadanie poboczne, a więc tylu, ile udało się wcześniej zrobić, no to się udało. Chyba tak jak mówię, do zdobycia trofeum potrzebnych chyba jest dwunastu. Z tego co kojarzę, jest kolejny czołg. Tu uda się E M P, a nie. Jeszcze nie ma, więc trzeba być... Trzeba być ciągle w ruchu, ale nas złapał. Uch. Chwila nieuwagi. Nie byłem w ruchu i mogło się to skończyć od razu utratą jednego życia. Mamy tutaj kolejny jeszcze czołg. Wiem, troszkę ta mapa może przeszkadzać, ale uwierzcie mi, że do samego gameplayu jest ona potrzebna bardzo. Jest zdecydowanie się tutaj łatwiej odnajdywać. Akurat chyba tylko tak jest w tej misji, że ta mapa jest bardzo potrzebna, już później chyba aż tak nie będzie bardzo potrzebna. No tutaj się udało. Zniszczyliśmy te wszystkie czołgi. No ale ta pała wstrętna znowu coś tu przygotowała.
Enjoy it while it lasts. You will still all burn.
Jeszcze zobaczymy. Co ludzie uciekają z tego kościoła.
Got some new toys for you to play with.
Ale tutaj nam generalicja przysłała nową zabawkę. Zaraz ją sprawdzimy. O, niebieska skrzynka to jest upgrade naszego, naszej głównej broni, czyli w tym przypadku działa, tak jak wam mówiłem.
Haul ass, people! Those missiles launch and that church is gone.
Już bardziej chyba nie jesteśmy w stanie na razie zupgrade'ować tego działa. A tutaj co nam da? <laughs> Helikopter! No kurde, po prostu co mi się gęba śmieje.
Now get out there, take down those missiles.
O kurde, jakie to jest fajne.
Ja powiem tak, jakby cała seria Just Cause była z takiej perspektywy, to po prostu bym na kolanach do Częstochowy poszedł. Dlaczego oni tego nie zrobili? Całego Just Cause w takiej perspektywie. Tylko to był taki króciutki projekt. Szkoda, że później już nie użyto tej samej koncepcji, na przykład podczas robienia gameplayu, chociażby z Just Cause dwa. No pasowałoby to idealnie. Przypominam przecież tym, którzy ewentualnie nie wiedzą, że grę zrobili twórcy Just Cause. Ale odsyłam was do retropogadanki na ten temat, gdzie tłumaczyłem i pokazywałem proces tworzenia Renegade Ops, do czego was zapraszam, tym, których nie widzieli. A tymczasem skupmy tutaj się na misji, bo ja gadu gadu, ale oni tutaj nie jadą na grubo. Kurde, latanie tym helikopterkiem i rozpieprzanie tego statku jest satysfakcjonujące, tylko trzeba to robić wszystko rozsądnie. Patrzcie, rakiety, kurde, helikoptery tu. No jest trochę tego, ale spokojnie, spokojnie, tu wszystko zaraz ładnie to ogarnę. Powolutku, powolutku. Dobra. Tył zrobiony. Teraz powoli będziemy się jakoś do przodu poruszać. Punkty! Punktów ile? Zwróćcie uwagę, ile punktów jest za misję. To je, nie no, to jest... Dziś już nie robią takich gier. Wątpię, żeby ktoś zrobił. Nie wiem, jacyś zapaleńcy może jeszcze, ale na pewno nie, nie firma, która jest z gatunku triple A. To podejrzewam, że nie ma szans. Wtedy faktycznie to Avalanche Studio było na topie. Mieli super pomysły, naprawdę, poza tą serią Just Cause właśnie to Renegade Ops, tutaj tak jak, a, bo zapomniałem powiedzieć, że tu zerknąłem, było jeszcze ekstra życie, to poleciałem, ale tu jest jeszcze parę pierdół do rozwalenia. Wszystko w ogóle, tu wszystko można rozpieprzyć, to jest po prostu wspaniałe. Dobra, tu jeszcze są jacyś. Za wszystko są punkty, za wszystko są punkty. Tu mamy części zamienne. No i co teraz? A, tu jeszcze są jakieś wyrzutnie, jeszcze helikopterów jest kilka. Dobra. Główne zadanie jest wykonane. Zaraz zobaczymy, co dalej.
Watch how I deal with your little toy soldiers.
Pewno się odezwał. Dobra, główny cel kolejny. A tu siedzi sobie w wieżyczce ten cymbał. Dobra, trzeba być cały czas w ruchu. Obserwować, gdzie będzie napieprzał. A, to on. Co on ze zimnych ogni strzela? Nie, rakietki tu jakieś lecą. Dobra.
You, you, you think you have won. You have accomplished nothing. Nothing! For this, more of your cities will be turned to ash. I am Inferno! And I have only just begun.
Uff. Przetrwaliśmy. Pierwsza bitwa za nami. Adrenalina powoli opada. Pokazaliśmy Inferno, że nie zamierzamy ustąpić. Więc jeśli chcecie zobaczyć, co czeka na nas w kolejnych misjach, jakie nowe zagrożenie skrywają się w cieniu i czy uda nam się pokonać Inferno, to nie przegapcie kolejnych odcinków. Przygotujcie się na jeszcze większą dawkę akcji i emocji. Do następnego. Hej!